No Piotrek, na spokojnie, nie ma kibiców, dziwna sytuacja. Takie fajne zawody, nikt nie przyszedł.
Ja nie wiem, <laughs> co to się stało, czemu nie przyszedł nikt, no. Jakoś tak nie chcą nas oglądać chyba, co zrobić, no a my skaczemy, no. No i...
Piotrek, dzień kwalifikacji wydaje się z perspektywy kibica takim troszkę spokojniejszym, nudniejszym, ale tuż przed tobą na przykład Andrzej Żaba-Laniszek pożegnał się z zawodami jutrzejszymi i nie ma za darmo tutaj nic.
No ja się cieszę, że ja się łapłem i jutro mogę skakać, także no takie to jest, no, takie to w tym sporcie bywa, ale no tak, no cieszę się, że zakwalifikowałem. Andrzej nie miał tyle szczęścia, nie wiem, coś tam go chyba urwało, bo mówi, że <clears throat> za dobrze się mu jechało. No mi też się dobrze jechało, no i też mi tak trochę się za dobrze się rozmarzyłem się na tym rozbiegu. No i resztę trzeba było zęby z bóli zbierać.
Piotrek, o czym tam myślałeś na tym najeździe, skoro się rozmarzyłeś?
No właśnie nie wiem, w sumie tak jechałem.
Już pytam, bo to 5 sekund raptem.
Właśnie tak jechałem i sobie jechałem, no i tak mi się fajnie jechało i tak sobie jechałem, jechałem. No i za chwilę już uj, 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 uj. Uj, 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 uj. No i tak, no i myślę, że to trzeba do końca ciągnąć, telemarkować, ładnie wytelemarkować. No i czekać, ale łapłem się tam nawet z przewagą, także fajnie, no z tego się cieszę, no a jutro trochę lepiej głowę przygotuję do tego, bo dzisiaj <clears throat> zdecydowanie mi brakło tego, żeby się dobrze nastawić. No, także jeszcze ten jeden dzień leniwy, no to później jak się przyjdzie na taki leniwy rozbieg, no to tak bywa, no.
Domyślam się, że w telewizji już zapytano o to, ale ponowię lub zrobię to po raz pierwszy. Tomasz Morgenstern upomina się, że Piotr Żyła cały czas ma rachunki do wyrównania pewne.
No tak, no kupowałem mu nieraz. <laughs> Tylko właśnie nie pamiętam, czy dostał, czy nie. Ale jakby tak mówi, że nie, no to widocznie gdzieś się musiały zapodziać. <laughs>
Coś ogarniemy.
No pewnie, bo jak tu będzie, no to coś tam się ogarnie, no. No nie wiem, no to no różnie to mogło być, bo pamiętam, że w 2013 mu kupiłem, ale co się wtedy stało? <laughs>
No, poszukałem paragonów. <laughs>
No, nie wiem, to tak mi się wydaje, że ktoś musiał albo ukraść, albo nie dotarła, no nie wiem, naprawdę nie wiem. <laughs>
Dzięki.